Wczoraj opublikowałem dla was materiał na temat tego, jakie są aktualnie zniżki w GTA Online. Powiedziałem, które są fatalne, a także opisałem te, którymi warto się zainteresować. Ale mimo tego, że rzeczy te są taniej, to wciąż potrzebujecie na to sporo kasy. Zapytasz więc, w jaki sposób mam na to zarobić? Niechaj moją odpowiedzią będzie ten film. Jedna mała uwaga na sam początek, wszystko co wam dzisiaj pokażę będzie obowiązywać do 11 lutego. Zaczynamy. Na początku niechaj będą próby czasowe. Standardowo oczywiście muszę odpalić pojazd HQ czy Truck wraz z upgrade'em HSW oczywiście. Dzięki takiemu połączeniu żadna próba czasowa nie będzie stanowić dla was żadnego problemu. A więc pierwsza próba zwykłych pojazdów znajduje się w tym oto miejscu i płaci 100 tysięcy hajsu i 5000 RP. I oczywiście korzystamy z pojazdu HSW i zobaczcie, gra mówi wam: hej, jedź prosto. Jak wyznaczycie GPS-a, gra wciąż mówi wam: jedźcie prosto, a wy mówicie: nie, znam lepszy, prostszy sposób. Tylko musimy najpierw robić małą rozróbę, bo ten oto płot musimy sobie rozwalić. Jak już tam zrobiono, to wracamy do punktu startowego próby czasowej i lecimy, proszę państwa, prosto. No bo po co mamy skręcać, następnie znowu skręcać, następnie znowu skręcać i później jeszcze skręcać, skoro możemy przez większość czasu jechać prosto i nawet jak są takie skręty, to minimalnie spowalniamy, a nie wytracamy całą prędkość. Przyspieszę film razy 4, no bo tutaj cały czas lecimy, proszę państwa, prosto. Nie patrzymy na GPS, tylko lecimy prosto, prosto, prosto. Do momentu, w którym, proszę państwa, jest taka akcja, że gra mówi wam: hej, skręćcie w prawo tym razem. A mówicie: nie. Dalej lecicie prosto. Mimo tego, że ta decyzja początkowo wydaje się być bez sensu, to jak najbardziej ma sens, bo zobaczcie, że jak będziemy sobie lecieć w ten sposób, to później możemy te 3 km, które nam zostały, nadrobić w ten sposób, że po prostu przeskoczymy sobie przez górkę i magicznie trasa z 3 kilosów zmniejsza się do 0 kilosów. Zobaczcie. Ja tutaj mimo tego, że lekki fail popełniłem, bo nie trafiłem za bardzo w punkt, no to wciąż 30 sekund około zapasu mi zostało. Nice! No i jest jeszcze próba czasowa oczywiście dla pojazdów HSW, która płaci 250 tysięcy hajsu, a także 5000 RP. I jest ona także banalnie prosta. Zobaczcie na materiale, że płynie mega błąd, a mimo tego zrobiłem ją z ogromnym zapasem czasowym. Tutaj bardzo ważna uwaga, zauważcie, że robię GPS-a obok punktu, a nie w punkt, dlatego że inaczej gra pokazywałaby wam drogę, która znajduje się u góry, a punkt jest u dołu. Więc to jest dosyć ważna sprawa. Więc zobaczcie, tutaj akurat lecimy sobie przez teren, żeby lekko sobie skrócić trasę. Teraz możemy nawet sobie skrócić materiał poprzez przyspieszenie. No i zobaczcie, kurde, jak prosta jest ta próba. Lecimy tak naprawdę cały czas zgodnie z GPS-em i dostajecie za to 250 tysięcy hajsu i 5000 RP. Banalna sprawa. Zobaczcie, tylko cały czas teraz zgodnie z GPS-em. Ale oczywiście uważajcie na jakichś frajerów, którzy zmieniają pas w sposób, który nie powinni. I tak przez 2,5 sekundy mniej więcej miałem taką myśl w głowie: ej, może powtórzę to próbę. On mówi: nie! Kurde, to jest proste. Nawet z błędem tą próbę da się przejść.
Akurat tutaj, zobaczcie, pojechałem niezgodnie z GPS-em. No mówię sobie, jeżeli mam opcję jechania prosto i przejechanie tak naprawdę tej samej trasy, podobnej ilości kilometrów, tylko że z większą prędkością, to akurat wolałem pod koniec nie słuchać GPS-a. No i zobaczcie, mimo tego, że walnęłem, musiałem wstać, 15 sekund zapasu wciąż mam. Proste. Standardowo w ramach odskoczni od zwykłych premii polecam wam także oczywiście zrobić priorytetowe akta, które znajdują się w szwalni. Aktualnie podwójną kasę macie za akta sztuki piękne, a to oznacza, że za najprostsze, najszybsze, najprzyjemniejsze akta, jakie istnieją, dostaniecie 356 tysięcy. Całkiem niezły jest to pieniądz. Jak za około 20 minut roboty. I tak samo na złomowisku polecam wam ukraść jeden pojazd, ten, który jest najwięcej wart. Aktualnie jest to Grotti Furia. I gra każe wam zrobić misję Kontenerowiec, proszę państwa. Za dobrze wykonany finał jesteście w stanie dostać 435 tysięcy. No i nadszedł ten czas, żeby pogadać sobie o premiach. A więc standardowo akcje społeczności są na premię raz 2 hajs i raz 2 RP. Jeżeli lubisz zabawę na jakichś ciekawych akcjach, spoko. Ale jeżeli chodzi o grindowanie tego pod zarobki, pod expa, nie ma to żadnego sensu. Bardziej opłaca się zagrać tryb adwersarza stworzony przez Rockstara. Nowy tryb, warto podkreślić, Duet Śmierci. A raczej, stop, inaczej, jest to wariacja oczywiście starego trybu adwersarza, który nazywa się Linia Śmierci. Tryb ten jest aktualnie na premierę razy 3 hajs i razy 3 RP. Warto powiedzieć sobie o tym, że jeżeli robisz menu kariery i chcesz ukończyć takie wyzwanie, które nazywa się weź udział w 25 różnych trybach adwersarza, to uwaga, uwaga, Linia Śmierci, a także Duet Śmierci liczy się jako jeden tryb. Czyli jeżeli już zagrałeś kiedykolwiek w Linię Śmierci, no to kolejnego progresu do menu kariery nie dostaniesz. Przy okazji grania w ten tryb wykonacie wyzwanie tygodnia, które tym razem każe wam wygrać w dwóch rozgrywkach w trybie adwersarza. W nagrodę otrzymacie 100 tysięcy hajsiwa, a także 10 tysięcy RP. Misje z serii Krótki Trip są na premię raz 2 hajs i raz 2 RP. Warto sobie powiedzieć, że są to misje fabularne, w których gramy Franklinem i Lamarem. Tak, nie gramy naszą postacią z online, tylko gramy Franklinem i Lamarem. Mamy trzy misje do zagrania i każda z nich płaci zawsze podczas premiery raz 2 100 tysięcy hajsu. Nie ma znaczenia, czy zrobisz tę misję szybko czy krótko, zawsze na koniec zostaje 100 tysięcy. Jeżeli jeszcze nie ukończyliście wszystkich badań w bunkrze, no to mam dla was bardzo dobrą wiadomość. Możecie sobie progres w tym tygodniu mocno przyspieszyć. Za pomocą waszego telefonu możecie skontaktować się z agentem 14 i u niego dostępne są misje. Za wykonanie misji od niego dostajecie 20 tysięcy hajsu, między 2 a 4 tysiące RP, progres do badań 33%. Niestety nie można tych misji spamować, dlatego że mają one 20-minutowy cooldown. Dla hajsu i expa nie warto grać, ale jeżeli potrzebujesz badań, farm to. Kolejna premia jest ciekawa, ale do końca nie wiem, jak działa, dlatego że Rockstar jakiś czas temu zbufował ją, było to dokładnie w roku 2014, a jako iż gram przeważnie solo, no to nie zagłębiałem się za bardzo w to, ale z tego, co mi się wydaje, pracownicy w SecuroServ dostają wypłatę co 15 minut, to jest pewniak.
I kiedyś było tak, że pracownicy dostawali od 5 do 10 tysięcy, w zależności od tego, jak dobrymi pomocnikami byli. Za samo to, że byłeś u kogoś w organizacji, dostawałeś co 15 minut wypłatę. Ale Rockstar w roku 2024 zwiększył te zarobki, wydaje mi się, raz dwa. Czyli teraz standardowa stawka to jest 10 koła, a maksymalna 20 koła. I to jest bez premii. Czyli teraz z premią razy 4, podstawowa stawka jest to 40 koła, a maksymalna 80. To ile hajsu dostajecie, zależy od tego, jakie aktywności robicie, a także to, czy wasz VIP, CEO, prezes, jak zwał tak zwał, ginie czy też nie. Jeżeli on padnie, to znaczy, że go źle broniłeś i twoja stawka jest zmniejszana. Jakby co, hajs ten płaci ci gra, a nie gracz, którego ochraniasz. No i jest jeszcze premia na wytwórnię Heisenberga, Mety, jak zwał tak zwał. Towar tutaj produkuje się dwa razy szybciej. Oczywiście standardowo mam dla was tabelkę, w której wszystko to ładnie jest zaprezentowane. Więc tak, jeżeli macie samą wytwórnię, no to macie czas produkcji z tą premią 3 godziny. Jeżeli chodzi o liczbę uzupełnienia zasobów, potrzebujecie 2,5 raza, czyli 3 razy kupicie zasoby. Za trzecim razem wam nieco zostaje. Na kolejny raz. Czas przetworzenia innych zasobów to 1 godzina 15 minut. Całkowity koszt, który musicie wywalić na zasoby, to 187 500 dolarów. Przychód ze sprzedaży 446 250 dolarów. A jeżeli chodzi o zysk sprzedaży, no to jest, zobaczcie, jest trochę ponad 250 tysięcy. Oczywiście zysk możecie zwiększyć, sprzedając towar na sesji publicznej. Ale to dla tych, co lubią ryzyko. Dalej, jeżeli chodzi o boost z rezydencji, jeżeli sobie go użyjecie, no to czas produkcji zmniejsza się do godziny, a czas przetworzenia innych zasobów do 25 minut. Cała reszta pozostaje bez zmian. Z ciekawym zjawiskiem mamy do czynienia w naszym klubie nocnym, dlatego że co prawda oficjalnie nie ma premii na klub nocny, ale trochę jest, dlatego że wasza wytwórnia produkuje dwa razy więcej towaru. I jak się okazuje, produkuje ona także dwa razy więcej towaru, a raczej dwa razy szybciej ten towar do waszego klubu nocnego. Czyli wyroby farmaceutyczne także są sprowadzane, powtarzam, dwa razy szybciej do waszego klubu nocnego. Więc z klubu nocnego w tym tygodniu także więcej zarobicie. I proszę państwa, to tyle.